Cała historia świata jest to zmaganie się ducha. Duchy zaczęły walczyć ze sobą już w niebiesie. Oto wielka bitwa rozegrała się na niebie między światłością i ciemnością. Jak zapisuje nam Księga Rodzaju, Księga Genesis, et divisit Deum lucem a tenebris. I oddzielił Bóg światłość od ciemności. I to zmaganie przeniosło się na ziemię. A kiedy Bóg powiedział do Ewy, inimicitiam bono inter te et mulieres, et semen tuum, et semen illius, czyli nieprzyjaźń kładę między ciebie, a między niewiastę, między potomstwo twoje, a potomstwo jej, to każdy z nas czuje to zmaganie się w sobie samym, ponieważ wszyscy jesteśmy potomstwem Ewy. I potem w zależności, kto zwycięży w nas, do tego jest popychane nasze ciało, które może dokonywać czynów wspaniałych, szlachetnych i heroicznych, ale może czynić także i wielkie zło. I tak jedni walczą pod sztandarem krzyża i w jego imię zapierając się samego siebie, a drudzy idą za własną wolą, a tak naprawdę poddali swą wolę pod władzę księcia tego świata i są popychani do wielkiego zła, często w imię pozornego dobra. I ta wieczna nieprzyjaźń, historia zmagań, historia walki, od kiedy Kain podniósł rękę na Abla, trwa aż po dzisiejszy dzień i będzie trwała aż do momentu, kiedy zajaśnieje chwalebny znak przychodzącego Pana na wysokości. Ta historia jest pełna wspaniałych zwycięstw, ale i haniebnych upadków. I dziś, drodzy wierni, obchodzimy rocznicę wspaniałego zwycięstwa, kiedy z jednej strony zjednoczone siły chrześcijan broniły dobra, a z drugiej książę ciemności pchał swoje armie zjednoczone pod symbolem półksiężyca siłą swojej woli, aby szerzyły zło i zniszczenie. Dlatego to święto, jak w starym kalendarzu się nazywa, święto Różańca Świętego, jeszcze wcześniej Matki Bożej Zwycięskiej, o którym Leon trzynasty powiedział: gdy olbrzymie zastępy Turków usiłowały narzucić prawie całej Europie jarzmo przesądu i barbarzyństwa, wtedy Najświętszy Pasterz, święty Pius piąty, pozyskawszy chrześcijańskich władców do wspólnej obrony, jak najusilniej starał się przede wszystkim, by najpełniejsza mocy Matka Boża, zjednana modlitwą różańcową, przybyła łaskawie z pomocą w imieniu chrześcijańskiego. Rozegrało się wtedy najwspanialsze widowisko między niebem a ziemią, pociągając wszystkie umysły i dusze. Drodzy wierni, dzisiaj wam opowiem o tym najwspanialszym, jak mówi Leon trzynasty, widowisku między niebem a ziemią. Aby pobudzić nasze wyobraźnię, jak tu powiedział święty Ignacy Loyola, abyśmy przez wyobraźnię mogli pobudzić nasze zmysły, a nasze zmysły aby pobudziły naszą gorliwość do większej miłości, większego podziwu, jak wspaniały, dobry i niezwyciężony jest Bóg, Jego przeczysta, święta Matka. Muzułmanie od wieków próbowali podbić Europę. Próbowali to przez, przez teren Rzeczypospolitej. dwunastego października, już za kilka dni, będziemy obchodzić zwycięstwo bitwą pod Chocimiem. Oddzielne święto w kalendarzu polskim. A nie mogąc przebić się przed Rzeczypospolitą, próbowali to przez Bałkany, tak aż po Wiktorię Wiedeńską odbijali się od piersi naszego rycerstwa. Jednak od wieków trwała także zażarta walka o panowanie na wodach Morza Śródziemnego. Już od czternastego wieku część Półwyspu Bałkańskiego znalazła się pod panowaniem Imperium Otomańskiego. W roku tysiąc czterysta czterdziestym czwartym pod Warną padł nasz dzielny młody król Władysław Warneńczyk. Dziewięć lat później sułtan zdobył Konstantynopol. Turcy rozsiedli się na Złotym Rogu. Niewiele chwilę potem upadają Węgry. Sulejman Wspaniały pokonuje Węgrów w bitwie pod Mohaczem, gdzie ginie król Węgier Władysław Jagiellończyk. Ale kiedy w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym, w roku wydarzenia, które dzisiaj świętujemy, Turcy zajęli ostatnią wyspę na wschodnim basenie Morza Śródziemnego, Cypr, Imperium Otomańskie było bardzo bliskie opanowania całego Morza Śródziemnego. Napór Turków był nie do powstrzymania. Flota otomańska łupiła miasta włoskie i zagrażała całemu chrześcijaństwu. Kto był na przykład w Loreto, te wie, że, to, że sanktuarium w Loreto leży nad morzem, jest to twierdza. Twierdza, ponieważ często była atakowana przez, przez wojska tureckie.
Święty Pius piąty, widząc skalę zagrożenia, wielki papież, którego my w sposób szczególny zawdzięczamy to, że odprawiamy mszę świętą z jego mszałem, który on ogłosił, aż po dzisiejszy dzień. Zanim przywdział papieską tiarę, był wielkim inkwizytorem rzymskiej świętej i powszechnej inkwizycji. I gorliwie wziął się za porządkowanie po Soborze Trydenckim Kościoła katolickiego, bo był wielki bałagan. Takiego męża opatrzności modlimy się, by dzisiaj Pan Bóg nam zesłał. I on uznał, że Selim drugi, syn Sulejmana Wspaniałego, zagraża całemu chrześcijaństwu. Rozesłał swoich legatów i udało mu się związać to, co przeszło do historii jako Święta Liga. Sojusz obronny państw katolickich przeciwko tureckiej ekspansji, przeciwko największemu zagrożeniu wiary chrześcijańskiej opartej na wiarze w Trójcy Przenajświętszą, jakim jest islam. Apogeum tych zmagań nastąpił w dniu, którego rocznicę dzisiaj obchodzimy. siódmego października roku pańskiego tysiąc pięćset siedemdziesiątego pierwszego. Tamtego dnia przypadała niedziela, dzień, w którym Chrystus Pan zwyciężył śmierć. Flota chrześcijan płynęła z Messyny w szyku krzyża w kierunku Morza Jońskiego. I tam nieopodal portu w Lepanto napotkała turecką armadę. Muzułmańskie okręty wypłynęły i ustawiły się w symbol swojej religii, wielki półksiężyc. Tak ogromny, że jeden jego koniec sięgał do wybrzeża Grecji od północy, a drugi do brzegu Peloponezu na południu, a za pierwszą linię okrętów płynęła następna. W wielu chrześcijańskich żołnierzach, którzy ujrzeli ten widok, bo takiej potęgi jeszcze oko ludzkie nie widziało, cały horyzont zasłany okrętami, struchlało w nich serce. Dla wielu, dla wielu z nich ta niedziela była ostatnia. I dwie ogromne floty szykowały się do stoczenia największej w dziejach bitwy morskiej. Nigdy wcześniej, ani nigdy później, aż po dzisiejszy dzień nie spotykało się, nie spotkało się w jednym miejscu więcej okrętów. Okręty Świętej Ligi, połączone siły państwa kościelnego, Królestwa Hiszpanii, Republiki Wenecji, Genui, Księstwa Sabaudii oraz Zakonu Krzyży, Rycerzy Maltańskich, dowodzone zaledwie przez dwudziestoczteroletniego syna króla Hiszpanii, Juana de Austrii. Zobaczcie, dwadzieścia cztery lata miał ten mężczyzna, a już był zaprawionym w bojach żołnierzem i dowodził największą flotą chrześcijańską, jaka kiedykolwiek się zgromadziła w jednym miejscu.
A naprzeciw miał turecką armadę pod wodzą Alego Paszy, sługi sułtana Selima drugiego. Miał to być, miał to być bój tytanów. Obie strony zgromadziły prawie pięćset okrętów, podzielonych na cztery eskadry. Flota chrześcijan dwieście dwadzieścia galer. Samych marynarzy było trzynaście tysięcy. Oprócz tego dziesięć tysięcy wyśmienitej hiszpańskiej piechoty i dwadzieścia osiem tysięcy innych zaciężnych żołnierzy weneckich, genueńskich, niemieckich. Na krótki czas kwiat europejskiej młodzieży zjednoczył się w Świętej Lidze przeciwko przybywającym ze wschodu wojskom Półksiężyca. Jednorazowy sojusz rozbitego chrześcijaństwa. Tylekroć jesteśmy mocni, tylekroć jesteśmy zjednoczeni. Naprzeciw płynął Ali Pasza, płynął Ali Pasza dwieście osiemdziesiąt okrętów wyładowanych żołnierzami, tysiącami marynarzy i trzydziestoma czteroma tysiącami żołnierzy, a wśród nich dwa i pół tysiąca najlepszych z najlepszych, czyli janczarów. A wiemy, że janczarowie to byli porwani za młodu dzieci chrześcijańskie, wychowane na fanatycznych żołnierzy Mahometa. A doliczmy jeszcze tysiące albo naście tysięcy galerników, głównie chrześcijan porwanych z podbitych ziemi, którzy tymi wiosłami wiosłowali. Bo to były głównie galery. Zatem siły islamu miały przewagę w okrętach. W tym samym czasie w Rzymie, w Santa Maria sopra Minerva, kościół blisko Panteonu, przepiękny gotycki kościół, tam gdzie spoczywały relikwie świętej Katarzyny ze Sieny, patronki Rzymu, papież Pius piąty modlił się razem z całym dworem papieskim, odmawiając różaniec. To samo czyniono w całym Rzymie i we wszystkich miastach Italii, aby właśnie odmawiano różaniec i wszędzie chodziły procesje różańcowe o to zwycięstwo. Kobiety i dzieci modliły się ze łzami, gdy ich mężowie, synowie i bracia płynęli na spotkanie nieprzyjaciół Krzyża Świętego. Na okręgach, na okrętach Ligi Świętej panował e, nastrój religijnego uniesienia. No przecież oni wiedzieli, że po pierwsze dwieście okrętów, to jest, to jest sama siła, gdzie nie spojrzysz, tam statki, nasiasz po horyzont. Dawało to wielkie uczucie e, siły. Rozdano wszystkim różańce i medaliki. Kapelani, kapucyni, jezuici, dominikanie uwijali się. Każdy chciał być wyspowiadany. Na każdym okręcie głośno mówiono różaniec. Słuchajcie, był to naj, chyba największy na świecie męski różaniec. Gdy na raz tyle tysięcy ludzi go odmawiało.
Na galerze flagowej Juana de Austrii, Real de España, powiewał wspaniały sztandar z wyhaftowanym krzyżem, dar samego papieża. A nad falami unosili się mewy. Były podenerwowane, bo widać się szykowało coś wielkiego. A niebo się zaciemniło. Chrześcijanie pokładali wielką nadzieję w potężnych weneckich okrętach. Było tylko sześć, ale były najeżone armatami. Wenecjan stać było na to, byli najbogatsi. Jednak na początku bitwy władca wichru, któremu Pan Jezus, chodząc po jeziorze, kazał się uciszyć, zdawał się sprzyjać nieprzyjaciołom Krzyża Świętego, ponieważ chrześcijanie nie mieli wiatru. Bitwa rozpoczęła się o dziewiątej trzydzieści atakiem tureckiej eskadry Mehmeda Paszy w lewe skrzydło chrześcijan. Na szczęście zostało zmiecione salwą naszych okrętów i zmuszone do wycofania się. Tysiące ludzi skutych tymi obręczami i łańcuchami utonęło razem z swymi galerami i z tymi wiosłami. Na prawym skrzydle Berberej Afryki zderzył się z niewielką flotyllą rycerzy maltańskich. Tym pośpieszyli na pomoc Hiszpanie i zmusili ich, zmusili tych Turków do, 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 do ucieczki w swoim okrzykiem bojowym Ave Maria. Wiele galer zatopili przez abordaż. Natomiast cała główna bitwa rozegrała się na samym środku, gdzie okręty hiszpańskie, weneckie i papieskie sunęły na spotkanie do siebie nawzajem. Flagowa, flagowy okręt Turków, potężna galera, która nazywała się Sułtan, trzystu janczarów na pokładzie, stu łuczników. Płynęła wprost pod banderą proroka, dar samego sułtana, na których dwadzieścia osiem tysięcy siedemset razy złotą nicią wyhaftowano imię ich Boga Allaha. Płynął wprost na królewski okręt Real Hispanii. W tamtych czasach jeszcze było, panował jeszcze rycerski obyczaj. Zanim się okręty zderzyły i zasypały siebie salwami z muszkietów i strzał, wodzowie oddali sobie jeszcze ukłon, widząc się z daleka na mostkach kapitańskich. Kiedy się zderzyły te okręty ze sobą, zaczął się zaciekła, zajadła bitwa. Z jednej strony pełna diabelskiej nienawiści, z okrzykiem Allahu Akbar, a z drugiej strony pełnym wiary Ave Maria. No niestety Turcy bezlitośnie wykorzystywali swoją przewagę liczebną i walczyli z nieposkromioną wolą zwycięstwa, ponieważ ich władca ciemności pchał swoją wolą ich do zwycięstwa.
A ich waleczność potęgowała wyobraźnia bajecznych skarbów. Bo jeżeli teraz pokonamy flotę niewiernych chrześcijan, to za nią jest, leży bezbronna Wenecja i inne kupieckie republiki, otwarte skarby Bari, Rzymu, Neapolu i wszystkie porty zachodu. Dlatego bój był zaciekły. Olbrzymie okręty zasypywały się gradem pocisków. Następnie próbowały się taranować, abordaż, grzmot wystrzałów armatnich, pal salwy z muszkietów, to wszystko pełne wrzasku, krwi, potu, wody. Ach, co musiało, co to musiało być za widowisko? Między niebem a ziemią, mówił, mówił się, mówił Leon trzynasty. Największy w dziejach widowisko. I chociaż Turcy i na lewym skrzydło admirał Barbarigo zmusił do odwrotu i ucieczki, aż w końcu ich flota uległa zagładzie, na przeciwległym końcu Maltańczycy, nieustraszeni krzyżowcy od wieków walczący z islamem, odgryzali się zajedle dla Alojzego Paszy, aż wkrótce ci wpadli na mieliznę i byli potopieni przez naszych. Jednak na środku wydawało się, że ta, że ta szala zwycięstwa się przechyla na stronę islamu, ponieważ flagowe okręty były ze sobą zderzone, a po obu stronach dopływały posiłki po obu stronach. Na sułtanie znalazły się, znalazły się z siedmiu galer posiłki, a na naszych zdążyły dopłynąć z trzech. Pot zalewał oczy, walczącym dym z prochu gryzł i ku uciesze piekła flaga chrześcijan była oklapnięta. I wtedy Andrzej Doria, Andrea Doria, jeden z admirałów tej floty, zszedł pod pokład swego okrętu, a tam miał wielki skarb. To był pierwszy w Europie, nawet jeszcze nie zdążył tam na, na lądzie wylądować, obraz Matki Bożej z Guadalupe. Ukląkł przed nim i rzekł: jeśli cokolwiek miało być uratowane, błagam. Pomoc może przyjść tylko od Ciebie, Królowo Niebios. Jeśli tylko lud chrześcijański jest Ci jeszcze drogi, ratuj nas, wspomożenie chrześcijan. Matka Boża z Guadalupe, znamy ten obraz. Ona ma pod stopami półksiężyc. Przy czym tamci Indianie w Meksyku, oni nawet nie słyszeli, że jest jakiś islam. Nie mieli pojęcia, co ten półksiężyc y, oznacza. My dobrze wiemy, kto depcze księżyc pod swymi stopami. I wtedy stało się coś niespodziewanego. Nagle wiatr zmienił kierunek, chrześcijańskie okręty się zakołysały, a olbrzymia chorągiew z wizerunkiem ukrzyżowanego naszego Pana załopotała na wietrze. I wtedy ogromna otucha wstąpiła w serca chrześcijan, kiedy ujrzeli swój znak Zbawiciela, znak zbawienia. I około trzynastej wódz muzułmanów Ali Pasza padł pod ciosami Hiszpanów.
I mimo że Juan de Austria zabronił, odcięto mu głowę, nadziano na pikę, podniesiono wysoko, bo widok zabitego wodza zawsze deprymuje jego żołnierzy. A kiedy udało się zerwać ich, ichniejszą świętą chorągiew Mahometa, to tylko już doborowe oddziały janczarów walczyły do końca. Bitwa była skończona. Zwycięstwo było kompletne. Zginęło dwadzieścia pięć tysięcy wyznawców proroka. Trzy tysiące ponad wzięto do niewoli. Zatopiono osiemdziesiąt okrętów, a zdobyto sto trzydzieści. Z naszej strony siedem tysięcy zabitych, drugie tyle rannych. Słuchajcie, była to bitwa, w której w ciągu jed-, kilku godzin zginęło czterdzieści tysięcy ludzi. Marynarzy, żołnierzy, galeotników nikt nie policzy. I to jednego dnia, kilka godzin. To był dzień końca otomańskiej potęgi na morzu. Sułtan Selim drugi powiedział: chrześcijanie ogolili mi brodę. A myśmy nie tylko ogolili mu brodę, myśmy mu odrąbali rękę. Na to po czasach, kiedy zobaczył, że już nie da się zepchnąć chrześcijan z morza, powiedział tak: Allah oddał morze niewiernym, a ziemię wyznawcom proroka. Czas pokaże, że i ziemię Pan Najwyższy, Stwórca nieba i ziemi, oddał we władanie chrześcijanom. Bo islam ani żadna religia pogańska nie ma prawa do istnienia. Ona istnieje tylko niezbadanym bokom i wyrokom Bożej Opatrzności, że im na to pozwala. I to, że tak wiele ludzi udało się oszukać przez księcia tego świata. A w czasie, kiedy na morzu szalała bitwa i przez Rzym przechodziły procesje różańcowe, Duch Święty natchnął świętego Piusa Piątego, który modlił się Santa Maria Sopra Minerva, że nadeszło zwycięstwo. Chrześcijanie zwyciężyli. Na cześć tego zwycięstwa papież dołożył do Zdrowaś Maryjo drugą część. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. To na stałe ta część już była częścią różańca. Wenecjanie, jak wrócili do swojej, do swojej ojczyzny, wybudowali kaplicę wdzięczności za to zwycięstwo, na której złotymi literami jest napisane Non virtus, non arma, non duces, sed Mariae Rosae victores nos fecit. Czyli nie męstwo, nie broń, nie wodzowie, lecz Maria Różańcowa uczyniła nam to zwycięstwo.
Za zdobyte dukaty, które znaleziono na tym flagowym okręcie sułtana, darowano je papieżowi, a papież wykonał z tych pieniędzy wspaniały sufit Santa Maria Aracoeli na Kapitolu w Rzymie. Kto widział ten wspaniały kościół, ten sufit jest zbudowany za złoto, które znaleziono na okrętach muzułmańskich. Drodzy wierni, na cześć tego wspaniałego zwycięstwa Bożej Opatrzności, które bez wątpienia i sami marynarze, którzy wtedy wrócili żywo do swoich domów, mówili, że przypisują tylko i wyłącznie Różańcowi Świętemu, który wszyscy, cała flota odmawiała, zanim starli się w tym śmiertelnym boju. Papież ustanowił święto Matki Bożej Zwycięskiej, które jego następca zmienił na święto Różańca Świętego. Od tej pory zaczęła się, można by tak powiedzieć po ludzkiemu, po świeckiemu, kariera tej modlitwy. Ponieważ te pamięć o tym zwycięstwie i, i jego sława tak szybko się rozeszła po całej Europie. A do litanii loretańskiej papież dołożył wezwanie Auxilium Christianorum, wspomożenie wiernych. Ilekroć mówimy te wezwanie, myślmy, że to jest Najświętsza Maria Panna, zwyciężczyni spod Lepanto i wszystkich innych bitew, spod Wiednia, spod Chocimia, spod Alcazaru, spod wielu, wielu innych, gdzie była przyzywana na pomoc. Wspomożenie chrześcijan. A sam Juan de Austria poszedł na piechotę, pieszo, aby Pannie Maryi w Loreto podziękować za jej zwycięstwo. Jest jeszcze epilog tego wydarzenia, drodzy wierni. Może nie tak wesoły. Po zakończeniu Soboru Watykańskiego drugiego, kiedy panowało wielkie odprężenie, Paweł, papież Paweł szósty oddał Turkom zdobytą z takim poświęceniem chorągiew Mahometa. W ramach ocieplania relacji wzajemnych, takie to były wtedy czasy, taki gest nowej otwartości, nowe, nowe porozumienie. Wtedy wydawał się to tylko gest w latach sześćdziesiątych. Dzisiaj zdaje się, że zielona chorągiew Mahometa znowu powiewa i kładzie cień na całą Europę, której tym razem muzułmanie nie muszą już zdobywać, oni już tutaj są. I to w ogromnej liczbie. Historia Różańca Świętego jeszcze się nie skończyła. Jego wspaniały dzień jeszcze nadchodzi. Sto lat temu, sto lat temu, słuchajcie, drodzy, nie było ani jednego państwa muzułmańskiego. Bo to wszystko były kolonie zachodnie, a Turcja była programowo ateistyczna pod wodzami, pod wodzą Atatürka. Więc nie było żadnego państwa islamskiego.
Zobaczcie, gdzie islam jest po stu latach, a gdzie są chrześcijanie, zwłaszcza katolicy. Kto urósł, a kto zmalał. Matka Boża w Fatimie, w Gietrzwałdzie, w wielu innych miejscach, ale w Fatimie szczególnie. To miejsce jeszcze nie powiedziało ostatniego miejsca do przesłania, swoje, swojego słowa do przesłania. Bo Fatima to jest, każdy muzułmanin to wie, jest to ukochana córka Mahometa, o której, jak mówią komentarze do słów Koranu, do której aniołowie przemawiają. Wiemy, do jakiej córki Boga anioł przemawiał, bo dzisiaj w Ewangelii o tym było. Różaniec ma jeszcze wielką rolę do odegrania w tym zwycięstwie chrześcijan nad islamem. Nie wiem, jak to się wydarzy, Bóg wie. Bóg w opatrzności Bożej wszystko wie. My natomiast nie róbmy różnicy w środkach, bo tak jak i wtedy, tak i dziś różaniec jest ten sam. Męstwo chrześcijan i różańca i modlitwa różańcowa prowadzi do zwycięstwa. Obie są ważne, ale jedna bez drugiej nic nie znaczy. I na koniec, drodzy wierni, już ostatnia myśl. Nie sposób o tym nie powiedzieć. Różaniec, na wzór sakramentów, ma swoją materię i formę. Formą jest, są formuły. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, modlitwa naszego Pana. To jest forma. Formę każdy z nas zna i nawet zachowuje. Natomiast materią, aby różaniec był owocny, żeby był skuteczny, żeby był działający, musi być, materią jest rozważanie tajemnic różańcowych. Materia plus forma daje dopiero moc tej wspaniałej modlitwie. Bądźmy więc zawsze gotowi do modlitwy, do walki. Odmawiajmy różaniec, czcijmy Królową Niebios, współpomożycielkę chrześcijan, która, jak widzimy, na tym nieuczynionym ludzką ręką obrazie Matki Bożej z Guadalupe depcze księżyc ma pod swoimi nogami, ponieważ jak zapowiedział Bóg w raju, ipsa conterret caput tuum, ona zmiażdży głowę twoją. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.